Pokój i dobro, kochani. Dziś jest środa, 27 listopada. W liturgii franciszkańskiej obchodzimy wspomnienie świętego Franciszka Antoniego Fasaniego, prezbitera, a ja bardzo serdecznie zapraszam Was na Zielone Pastwisko. Kochani, tak jak wspomniałem wczoraj, przez cały ten tydzień mamy Ewangelię, która mówi o czasach apokaliptycznych. To znaczy Pan Jezus od obrazu zniszczenia świątyni bardzo płynnie przechodzi do obrazu czasów ostatecznych. Powiedzielibyśmy, że każda z tych Ewangelii niesie z sobą taką nutkę niepewności, jakichś takich trudności, które mogą przyjść na człowieka i trochę działa na nas tak, że tak powiem, dołująco. Natomiast w każdej z tych Ewangelii jest dobra nowina. Pan Jezus mówi, jaka powinna być postawa chrześcijan wobec tych wszystkich trudności, które nas spotykają. Nie zostawia nas zupełnie bez nadziei. Właściwie mówi tę Ewangelię, mówi tę dobrą nowinę w tym celu, abyśmy nie byli przygnębieni, ale w tym celu, żebyśmy byli przygotowani. I On daje nam bardzo konkretne wskazówki, w jaki sposób postępować wobec tych trudności. Wczoraj mówiliśmy, żebyśmy strzegli się fałszywych proroków, którzy odbierają nam nadzieję. Dzisiaj natomiast mówi o prześladowaniu chrześcijan, że przyjdą takie momenty, że nawet twoi najbliżsi mogą stanąć przeciwko tobie, że będziesz nękany i będziesz przeprowadzany przed namiestników, przed królów, przed sędziów, być może do więzienia nawet trafisz. I Pan Jezus mówi, jak tego wszystkiego się ustrzec, jak zachować się wobec tych wszystkich sytuacji. Otóż Jezus mówi, że jeśli zachowamy wytrwałość, jeśli zachowamy spokój, jeśli nie będziemy przechodzili w sposób bardzo taki paniczny wobec tego wszystkiego, jeśli będziemy ufali Panu, to przejdziemy przez to. Jezus mówi, przez swoją wytrwałość ocalicie dusze wasze. Kiedy będą was pytać, kiedy będą żądali argumentów waszej obrony, to Jezus mówi, byśmy wcześniej nie przygotowywali sobie tej mowy obronnej, że On sam przyjdzie nam z pomocą, że pośle swojego ducha, który nas nauczy, co mamy wówczas mówić. A więc, kochani, na tę trudność, która nazywa się prześladowanie chrześcijan, prześladowanie nas, lekarstwo Pana Jezusa to wytrwałość, to spokój i otwarcie się na działanie Ducha Świętego. To jest konkretne wskazanie Pana Jezusa. A na zakończenie, kochani, przyjmijcie teraz Boże błogosławieństwo. Pan z wami i z duchem Twoim. Niech imię Pańskie będzie błogosławione teraz i na wieki. Wspomożenie nasze w imieniu Pana, który stworzył niebo i ziemię. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Wszystkiego dobrego, kochani. Szczęść Boże, Papa. Do jutra.